O, widzowie, przed chwilą jeszcze częstowałem ludzi z tą paczki rodziny. Stwierdziłem, że spróbujemy sobie, czy ta lukrecja jest jakaś taka niedobra, czy jest zajebista. Jestem sam tego ciekawy, stwierdziłem, że zrobimy to na filmiku. Zawsze warto, tak to wygląda. Otwieramy. Dobra, zacznijmy od zapachu. Pachnie tak właśnie mocno czarno, jak lukrecja chyba. I co nie? No. Smaku średnie. Mocno średnie. Ale dobra. Staram się zjeść całą. Pokażę, tu mam wodę do popijania. Ale ta lukrecja to coś to naprawdę nigdy w życiu nie jadłem lukrecji tak szczerze i teraz wiem dlaczego. Ale zjem całą na potrzeby tego filmiku. Średnio, średnio bardzo. No. Ktoś, kto to sprzedaje jako słodycz, jest chory na głowę. Ale ja to jem, ale to jest takie niedobre. Kurwa. No. Dobra. Nie kupujcie tego, naprawdę nie jedzcie tego. Jak ktoś to macie, to po prostu nie wiem, dajcie to koledze, którego bardziej nie lubicie, ale naprawdę nie polecam. Jadłem to chyba tylko dla was, ale nie. Dobra, to byłoby chyba tyle. Trzymajcie się, elo.